Poprosiłam ojca, by poprowadził mnie do ołtarza. Zrobił pauzę. Potem powiedział, że nie jest pewien. Musi to przemyśleć. Już wtedy powinnam była wiedzieć, jaka będzie jego odpowiedź. Mam na imię Grace. Mam 26 lat i za 5 dni wychodzę za mąż. Suknia została wybrana. Kwiaty są ułożone. Mój narzeczony Andy prasuje swoją koszulę, jakby to był mundur wojskowy. Wszystko jest gotowe z wyjątkiem jednej rzeczy, o którą nie sądziłam, że będę musiała błagać. Ręka do trzymania. I to nie byle jaką. Mojego ojca. Moja matka zmarła, gdy miałem 16 lat. Rak piersi. Długi, powolny. Taki, który wciąga duszę, zanim zabierze ciało. Kiedy to się skończyło, moja siostra Ashley płakała najgłośniej. Ale myślę, że to ja zniknęłam. Moja mama była sprawiedliwa. Potrafiła sprawić, że dwie bardzo różne córki czuły się tak samo postrzegane. A kiedy odeszła, ta równowaga zniknęła z dnia na dzień. Mój ojciec Thomas został z nastolatką, która wiedziała, jak funkcjonować, i drugą, która wiedziała, jak się rozpaść. Wybrał tę, która upadła. Ashley była starsza, tylko 2 lata, ale wydawało się, że 20. Miała sposób bycia delikatną, kruchą, bez końca potrzebującą łagodnego oświetlenia i łagodniejszych odpowiedzi. Mój ojciec nazywał ją wrażliwą. Ja nazywałam ją wyrachowaną. Ale nikt mnie o to nie pytał. Zmywałem naczynia. Składałam pranie. Załatwiałem sprawy. Ashley odpoczywała. A gdybym kiedykolwiek coś powiedziała, Thomas westchnąłby. Ona wciąż dochodzi do siebie, Grace. Po prostu daj jej spokój. Z czego dokładnie dochodzi do siebie, nigdy nie uzyskałam odpowiedzi. I może on też nigdy nie dostał. Ale rok po roku ona taka pozostawała. Dochodziła do siebie po przeziębieniu, po rozstaniu, po pogodzie, po życiu. Cokolwiek to było, zawsze kupowało jej czas, a mnie kosztowało mój. Jest pewna cisza, która żyje w córkach takich jak ja. Tych, które są użyteczne, ale nie chwalone. Obecne, ale nie wybierane. Uczy, jak stać się małą. Nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Przestajesz pytać. Przestajesz oczekiwać. Przestajesz wierzyć, że możesz być tym, który liczy się najbardziej, nawet tylko przez chwilę. A jednak, kiedy Andy oświadczył się zeszłej wiosny, kiedy usiedliśmy, by zaplanować ślub, kiedy rozmawialiśmy o tym, kto poprowadzi mnie do ołtarza, nawet się nie zawahałam. To będzie tata, powiedziałam. Oczywiście, że to będzie tata. Ponieważ jakaś mała część mnie, uparta i lojalna, wciąż wierzyła, że może tego jednego dnia to ja będę tą, dla której się pojawi. Nie jako plan awaryjny, nie jako niezawodna. Ale jako jego córka. Myliłam się. Ale jeszcze się tego nie nauczyłam. Nie 5 dni przed ślubem. Ta lekcja nadejdzie wkrótce.
I przyjdzie od Ashley. Jak zawsze. Opuściłem dom dzień po moich 18. urodzinach. Nie dlatego, że doszło do bójki czy jakiegoś dramatycznego wybuchu. Tylko ciche pożegnanie na podjeździe. Mój samochód był spakowany, czesne opłacone. A Ashley jeszcze spała. Nie wyszła się pożegnać. Mój ojciec ledwo podniósł wzrok z nad kawy. Nie miałem mu tego za złe. Po prostu pojechałem. Studia były łatwiejsze niż dom. Nie dlatego, że zajęcia były proste, daleko mi do tego, ale dlatego, że musiałem tylko zarządzać własnymi emocjami. Żadnego chodzenia po skorupkach. Żadnych szeptanych instrukcji, by nie przejmować się siostrą. Tylko ja, praca na pół etatu i w końcu Andy. Był spokojny w sposób, do którego nie byłam przyzwyczajona. Nie rozmawiał ze mną. Nie traktował ciszy jak czegoś do naprawienia. Czasami po prostu siedział i słuchał, aż byłam gotowa powiedzieć, co przełknęłam. Spotykaliśmy się przez studia, przez przeprowadzkę do Austin, przez późne noce, wspólne jedzenie na wynos, tanią kawę i marzenia, które nie zawsze pasowały do wypłaty. I udało nam się. Nie idealnie. Po prostu szczerze. Nigdy nie zerwałem więzi z ojcem. Ale też nie wróciłem. Były urodziny, okazjonalne telefony, kilka kolacji. Kiedy byłam w mieście. Pytał o pracę, o Andy'ego. Pytałem, co u Ashley. Nigdy nie wydawała się odchodzić. Nie emocjonalnie. Ani fizycznie. Nawet po studiach, kiedy wyprowadziła się na jakiś czas, zawsze wracała do domu jak fala, która nie chciała się zmienić. W zeszłym roku rzuciła pracę, by założyć z przyjaciółką firmę jubilerską. Bez planu, bez badań. Tylko optymizm i pożyczone pieniądze. Kiedy to się nie udało, jak każdy mógł przewidzieć, spaliła swoje oszczędności, wprowadziła się z powrotem do Tomasa i została w łóżku. Mój ojciec powiedział, że opłakiwała utratę marzeń. Powiedziałam, że potrzebuje pracy. Nie spodobało mu się to. Więc przestaliśmy rozmawiać o Ashley. Ponieważ oboje wiedzieliśmy, jak to się skończyło. Mimo to, kiedy Andy i ja zaręczyliśmy się, ojciec pogratulował mi. Brzmiał na dumnego. A może po prostu poczuł ulgę, że jedno z nas buduje coś solidnego. Rozmowa zakończyła się słowami: zawsze jesteś tą silną, Grace. Pamiętam, że uśmiechnęłam się, gdy to powiedział. Ale nawet wtedy wiedziałam, że siła to tylko inne słowo oznaczające dostaniesz mniej, bo dasz sobie radę. 3 tygodnie przed ślubem Andy i ja sfinalizowaliśmy plan ceremonii. Nic ekstrawaganckiego, tylko bliscy przyjaciele, kilku członków rodziny, białe krzesła w małej kaplicy w długiej alei, która prowadziła prosto do cichego mężczyzny, którego kochałam. Pozostała tylko część, w której wejdę do środka. Ten moment. Otwierające się drzwi, narastająca muzyka. Wszyscy odwrócili się, by spojrzeć nie na moją sukienkę, ale na osobę trzymającą mnie za rękę. Osobę mówiącą bez słów, że ją wychowałam.
Jestem z niej dumny. Jestem tu dla niej. Była tylko jedna osoba, która mogła być. Nawet nie pomyślałem, że mogłoby być inaczej. Zadzwoniłam do niego we wtorkowy poranek. Słońce właśnie zaczęło ogrzewać kuchenne kafelki pod moimi stopami. Czekałem, aż mój głos będzie pewny. Tato, powiedziałam, chciałam zapytać. Czy poprowadzisz mnie do ołtarza? Nastąpiła pauza. Niedługa. Wystarczająco, by zadrapać krawędź czegoś miękkiego we mnie. Nie zgodził się. Powiedział, pozwól mi się nad tym zastanowić. Pomyślałam, że może źle mnie usłyszał. A może żartował. Zapytałam więc delikatnie jeszcze raz. Nie żartował. Po prostu dużo się teraz dzieje z Ashley, dodał. Ona wciąż walczy, Grace. To było kilka złych tygodni. Wiedziałam, co miał na myśli. Zmarł jej kot, 15-letni pręgus o imieniu Moonshine, którego Ashley nazywała swoją bratnią duszą. Przez wiele dni była niepocieszona, ledwo jadła, ledwo mówiła, publikując w internecie niejasne rzeczy, takie jak strata znów mnie odnajduje. I tak, było mi jej żal. Ale tu nie chodziło o Moonshine. Chodziło o mojego ojca, który prosił mnie, bym poczekał, był cierpliwy, bo Ashley znów była smutna. Powiedziałem więc, dobrze, daj mi znać, kiedy podejmiesz decyzję. Rozłączyłem się, zanim mój głos się załamał. Andy znalazł mnie przy stole 20 minut później, siedzącą i trzymającą telefon. Jakby mnie zdradził. Nie powiedział wiele, po prostu nalał filiżankę kawy, usiadł i sięgnął po moją rękę. Pamiętam, że nie po raz pierwszy pomyślałam o tym, jak dziwne jest to, że ludzie, którzy najbardziej nas ranią, są tymi, dla których wciąż staramy się zrobić miejsce, nawet gdy go już nie ma. Zadzwonił następnego dnia. Odebrałam po pierwszym dzwonku, wciąż trzymając się malutkiej nadziei, że może po prostu potrzebował chwili. Może to go zaskoczyło. Może tym razem się zgodzi i będziemy mogli iść naprzód, jakby nic się nie stało. Ale ton jego głosu nie był niepewny. Był wyćwiczony. Prawie łagodny. Grace, powiedział, nie mogę być na ślubie. Tak po prostu. Bez przygotowania. Żadnych przeprosin. Po prostu to zdanie padło między nami. Przez chwilę mrugałam do ściany, jakby mogła zaoferować inną wersję tego, co właśnie usłyszałam. Przepraszam, dodał. Ashley poprosiła mnie, abym pojechał z nią na Hawaje w ten weekend. Aby rozsypać prochy Moonshine. Nie odezwałem się. W końcu chcę wyjść z domu. Odkąd odszedł, nie chciała nic robić. A teraz to pierwsza rzecz, o którą mnie poprosiła. Mówił jak człowiek czytający ze scenariusza, który napisał we śnie. Kilka lat temu zabrała ze sobą Bymbę na wycieczkę. Mieli razem wspaniałe wspomnienia.
Mówi, że to jedyne miejsce, w którym czuje się dobrze. Minie dokładnie miesiąc od jego śmierci. Czułem, jak mój żołądek zwija się w kłębek. Tato, powiedziałam cicho. To mój ślub. Wiem. Wiem, odpowiedział. Chciałbym, żeby czas był inny, ale ona naprawdę tego potrzebuje. Starałem się zachować spokojny głos. Czy nie mogłaby pojechać następnego dnia lub dzień wcześniej? Czy to musi być w sobotę? Zawahał się. Zasugerowałem to. Zdenerwowała się. Powiedziała, że nie wspieram jej wystarczająco. Że mi nie zależy. Próbowałem, Grace. Ale ona ma teraz tylko mnie. A ty masz Andy'ego. Masz swoich przyjaciół. Jesteś silna. Ona nie. To było to. Znowu to słowo. Silna. Jakby to oznaczało, że niczego nie potrzebuje. Jakby potrzeba była słabością, a słabość zasługiwała na więcej miłości. Chciałam krzyczeć. Chciałam powiedzieć, że wcale nie byłam silna. Po prostu nauczyłam się krwawić do wewnątrz. Ale wszystko, co opowiedziałam, było w porządku. Zaproponował, że mi to wynagrodzi. Możemy zjeść kolację tylko we dwoje. Może uda mi się poprowadzić cię do ołtarza w duchu. Nawet nie pamiętam, co na to odpowiedziałam. Wiem tylko, że po zakończeniu rozmowy przez długi czas siedziałem w ciemności, trzymając telefon, jakby wciąż był podłączony. Jakbym czekała wystarczająco długo, a jego właściwa wersja mogłaby oddzwonić. Nie oddzwonił. Tej nocy nie płakałam. Chciałabym móc powiedzieć, że to dlatego, że stałam się odrętwiała lub że w końcu zbudowałam pancerz, który wszyscy mi przypisywali. Ale prawda była prostsza. Nie płakałam. Bo byłam zbyt zmęczona. Zmęczony czekaniem. Zmęczona nadzieją. Zmęczona byciem córką, która rozumie. Więc następnego ranka zrobiłam coś, o co nigdy bym się nie podejrzewała. Zadzwoniłam do wujka Time. Tim jest bratem bliźniakiem mojego ojca. Ten sam głos. Ta sama linia szczęki. Ten sam sposób mówienia kiedy mają się z tobą nie zgodzić. Ale na tym podobieństwa się kończą. Nie rozmawiali ze sobą od lat. Od pogrzebu mojej matki. Odkąd duma i ból, które żyły między nimi, w końcu zwyciężyły. Nawet nie wiem, co spowodowało rozłam. Polityka. Dziewczyna. Coś z dzieciństwa. Wiem tylko, że nie rozmawiają. Nie widują się. Nie wybaczają sobie. Co skomplikowało to, o co chciałem zapytać. Odebrał po drugim dzwonku. Grace, powiedział zaciekawionym głosem. Wszystko w porządku. Potrzebuję przysługi, powiedziałam, i trochę zemsty. Powiedziałam mu, co się stało. Rozmowa telefoniczna. Popiół. Czas. Ani razu nie przerwał. A kiedy skończyłem, nastąpiła pauza. Potem powolny śmiech.
Niski i nieoszlifowany. Chcesz, żebym poprowadził cię do ołtarza, powiedział. Żeby twój ojciec się dowiedział i postradał zmysły. Chcę, żeby ktoś mnie poprowadził, powiedziałam. I chcę, żeby to poczuł. Cóż, powiedział, nienawidzę twojego ojca od 84 roku. I nigdy nie wyglądałem lepiej w garniturze. Wprowadziliśmy plan w życie. Tego wieczoru napisałem cichą wiadomość. Nic dramatycznego. Tylko wdzięczność. Wdzięczność, że wujek Tim będzie ze mną w dniu mojego ślubu. Nie oznaczyłam nikogo, ale dokładnie wiedziałam, kto to zobaczy. I jak szybko rozchodzą się wieści, gdy nie jest się faworytem. Zadzwonił tamtej nocy. Właśnie skończyłam myć zęby, wciąż w szlafroku, stojąc przed lustrem w łazience z twarzą, która nie wiedziała już, jak cokolwiek czuć. Telefon rozświetlił się jego imieniem. Pozwoliłam mu zadzwonić dwa razy, zanim odebrałam. Nie tracił czasu. Grace, powiedział. Jego głos był już napięty. Widziałem twój post. Nie odpowiedziałam. Dlaczego miałabyś go o to pytać? To było to. Nie, dlaczego ze mną nie porozmawiałeś? Nie, wszystko w porządku. Tylko to jedno słowo, ciężkie od dziesięcioleci urazy. On. Powiedziałaś mi, nie, powiedziałam cicho. Dokonałeś wyboru. Odetchnął, jakby wstrzymywał oddech przez cały dzień. Starałem się być przy twojej siostrze. Zmagała się z tym. Ta podróż na Hawaje. Po raz pierwszy wykazała jakiekolwiek zainteresowanie ponownym życiem. Musiałem tam być. I musiałem iść do ołtarza. Odpowiedziałem. Sam. Nie musisz, powiedział szybko. Rozmawiałem z nią ponownie. Zgodziła się pójść później w tym tygodniu. Mogę przyjść na ślub. Mogę cię odprowadzić. Przez chwilę nic nie mówiłem. Potem zapytałem, dlaczego teraz? Ponieważ, warknął. Pozwolisz mu zająć moje miejsce. Karzesz mnie. Zawstydzasz mnie. Prawie się roześmiałem. Nie dlatego, że było to zabawne, ale dlatego, że było to tak znajome. Nie przychodziłeś, dopóki nie poczułeś się zastąpiony, powiedziałam. Nie wtedy, gdy cię potrzebowałem. Nie wtedy, gdy prosiłam. To niesprawiedliwe, Grace. Jest dokładne. Milczał wtedy dłużej, niż się spodziewałam. W końcu powiedział, nie sądziłem, że posuniesz się tak daleko. Nie sądziłem, że będziesz taka małostkowa. Jestem, odpowiedziałem. Jestem małostkowy. I dziecinna. I zraniona. Zaczął mówić coś jeszcze, ale mu przerwałam. Miałeś szansę się dla mnie pokazać. Tylko raz. I zdecydowałeś się tego nie robić. Nie możesz być zaskoczony, że zamiast tego pojawił się ktoś inny. Nie kłócił się. Płakał. I po raz pierwszy w życiu nie ruszyłam się, by go pocieszyć. 2 dni przed ślubem obudziłam się wcześniej niż zwykle.
Dom był nieruchomy. Andy wciąż spał obok mnie, jedna ręka na moim boku, jak ciche przypomnienie. Jestem tutaj. Wyślizgnęłam się z łóżka. Poklepałam kuchnię i usiadłam z kawą w ciszy. Nie było żadnej nowej wiadomości od ojca. Żadnych przeprosin. Żadnej zmiany zdania. Po prostu ta sama cisza, z którą dorastałem, która w jakiś sposób wydawała się głośniejsza po tym, jak spróbowałeś jeszcze raz. Wpatrywałem się w ekran, aż zegar się zmienił, a następnie otworzyłem nowy wątek wiadomości. Nie była długa, zaledwie kilka linijek, odmierzonych, prostych. Możesz przyjść na ślub, jeśli chcesz. Ale nie będziesz prowadził mnie do ołtarza. Jeśli zamiast tego wybierzesz Ashley, zrozumiem to. Ale jeśli to zrobisz, nie będę się więcej kontaktować. Przeczytałem go raz, dwa razy, a następnie wysłałem. Bez wahania, bez drżenia rąk. Następnie otworzyłam drugą wiadomość do wujka Time. Dziękuję za chęci, ale myślę, że muszę to zrobić sama. Mam nadzieję, że mimo to przyjdziesz. Odpowiedział 20 minut później. Oczywiście będę w drugim rzędzie, kiwając głową, jakbym był dumny, bo jestem. Uśmiechnąłem się. Nie dlatego, że czułam triumf, ale dlatego, że ktoś tam widział mnie wystarczająco. Tego popołudnia odebrałam sukienkę. Kobieta w salonie ślubnym zapięła torbę i podała mi ją, jakby zawierała coś świętego. I może tak było. Nie tylko koronkę czy materiał, ale wersję siebie, której do tej pory nie pozwalałam oddychać. Po powrocie do domu powiesiłam ją przy oknie i stałam tam przez chwilę, patrząc na nią. Wyobraziłam sobie, jak w niej chodzę. Sama. Nie dlatego, że nikt mnie nie chciał, ale dlatego, że nie potrzebowałam już nikogo, by udowodnić, że jestem tego warta. Andy przyszedł około 5:00. Powiedziałam mu o wszystkim, o wiadomości do taty, o zmianie planu, że będę chodzić sama. Nie zapytał dlaczego. Po prostu skinął głową i powiedział, że będziesz wyglądać na silną. I po raz pierwszy to słowo nie wydawało mi się ciężarem. Poczułam, że jest moje. Poranek był spokojny, nie ten nerwowy, pełen chaosu za zamkniętymi drzwiami, ale taki, jaki można mieć tylko wtedy, gdy przeżyło się już najgorsze i przetrwało. Sama wsunęłam się w sukienkę, bez druhen, bez matki, bez ojca, tylko z lustrem, parą kolczyków, które pożyczyłam ze starej szkatułki mojej matki i ciszą domu, w którym zapanował spokój. Kaplica była delikatnie oświetlona porannym światłem. Ktoś już zapalił świecę. Najlepszy przyjaciel Andrego ustawił krzesła. Mój bukiet stał na stoliku obok nawy i czekał na moją rękę. Ludzie zaczęli przyjeżdżać po jednym samochodzie naraz. Były uściski, powitania i pogawędki przeplatane ciszą. Gdzieś z przodu zobaczyłam wujka Timę w granatowym garniturze. Bez krawata, ze skrzyżowanymi ramionami, jakby udawał, że nie jest pod wrażeniem. Zobaczył mnie, skinął głową i nic nie powiedział. Odwzajemniłem skinienie. To wystarczyło. Kiedy nadszedł czas, koordynator zapytał, jesteś gotowa?
Przytaknęłam, wzięłam bukiet, odetchnęłam raz, a potem poszłam, bez muzyki, jeszcze nie. Poprosiłam, by poczekali. Aż będę w połowie drogi. Drzwi się otworzyły. 100 oczu zwróciło się w moją stronę. Niektórzy się uśmiechnęli. Kilka rozejrzało się zdezorientowanych przez sekundę, po czym szybko odwróciło wzrok. Ale nikt mnie nie zatrzymał. Nikt nie podał mi ręki. Nikt nie pobiegł do przodu, by to naprawić. I to dziwnie sprawiło, że było łatwiej. W połowie drogi muzyka zaczęła grać cicho, miarowo, ciepło. Szedłem dalej, nie szybko, nie powoli. Tylko tyle, by utrzymać się w pionie, podczas gdy ta część mnie, która kiedyś czekała, w końcu odpuściła. Następnego ranka napisał SMS, a Ashley potrzebowała mnie bardziej. Mam nadzieję, że pewnego dnia zrozumiesz, ale ja też potrzebuję przestrzeni, Grace. Twoja decyzja, by go w to wciągnąć, była okrutna. Nie spodziewałem się tego po tobie. Żadnych przeprosin. Tylko końcowe podsumowanie, kto komu był winien więcej łaski. A potem przyszła Ashley. Jej wiadomość była dłuższa, łagodniejsza. Wykonana. Nie musiałaś mówić ludziom. Jesteśmy rodziną. Powinnaś była nas chronić, nawet jeśli nas nie rozumiałaś. Ja też się smucę, Grace. Myślałem, że ty ze wszystkich ludzi będziesz miała współczucie. Wpatrywałam się w obie wiadomości. Potem napisałam własną. Powiedziałam prawdę. To wszystko, co zrobiłam. Po tym wszystkim myślę, że to najmilsza rzecz, jaką mogłam wam zaoferować. Potem nacisnąłem wyślij. I w końcu zablokowałem. 2 dni później polecieliśmy na nasz miesiąc miodowy. Miejsce przy oknie, wschód słońca, żadnych wiadomości. Wpatrywałam się w chmury, aż przestały wyglądać jak cokolwiek. Andy przespał większość lotu, jego dłoń wciąż była owinięta wokół mojej, jakby miał coś do udowodnienia. I może tak było. Spacerowaliśmy po małych miasteczkach, pływaliśmy w spokojnych wodach, jedliśmy za dużo, śmialiśmy się więcej, niż się spodziewałam. I nie myślałam o moim ojcu. Nie zastanawiałem się, czy Ashley coś opublikowała. Nie sprawdzałem, kto odpisał. To dziwne. Jak pusty wydaje się telefon po latach czekania. Jeszcze dziwniejsze, gdy zdajesz sobie sprawę, że tak właśnie lubisz. W noc poprzedzającą nasz lot do domu, Andy wręczył mi małą kopertę. W środku było zdjęcie. My z wesela, w połowie śmiechu, w połowie kroku. Powiedział, oprawię to w ramkę, kiedy wrócimy do domu. Przytaknęłam. Potem dodałam, to jedyne rodzinne zdjęcie, jakiego potrzebuję. Nic nie odpowiedział. Po prostu dotknął rogu zdjęcia, jakby było święte. Nie nienawidzę ich. Nie tęsknię za nimi. Nie potrzebuję ich nawet, by wiedzieć, że się mylili. Ale jeśli kiedykolwiek będą się zastanawiać, gdzie poszedłem, pozwolę, by odpowiedziała im cisza. Jeśli kiedykolwiek szedłeś sam i szedłeś dalej, po prostu zostaw kropkę.